Witajcie! Ostatnio rozmawialiśmy o koronach z wymiennymi wkładami. Dziś porozmawiamy o bimetalach. Startujemy! Na początku filmu musimy wyjaśnić sobie, czym są korony bimetaliczne. Czy chodzi o to, że można wiercić w dwóch różnych materiałach? Nie. Chodzi o jej konstrukcję. Otwornica ta składa się z dwóch części, korpusu oraz wieńca zębatego. Każdy z tych elementów wykonany jest z innego metalu. Wieniec to stal H S S, gwarantuje wysoką wytrzymałość i świetne rezultaty cięcia. Niestety, z racji, że jest bardzo twardy, nie jest elastyczny, a właśnie ta cecha potrzebna jest przy korpusie. Po co to wszystko? Aby uzyskać otwornicę, która daje najlepszy rezultat. A do czego używamy otwornicy bimetalicznej? Proszę bardzo. Drewno, sklejka, stal, metale kolorowe, płyta gipsowo-kartonowa, tworzywa sztuczne. Zastosowań jest naprawdę wiele i właśnie dlatego otwornica ta jest tak popularna. Jak już wyjaśniliśmy sobie te podstawy, teraz pokażę Wam, co możemy Wam zaproponować w firmie wolfcraft. Jako pierwszą zaproponuję otwornicę czerwoną. Ma ona stały trzpień dziesięciomilimetrowy, który zapewnia stabilność i komfort prowadzenia podczas wiercenia otworów. Dodatkowo otwornica ta ma wymienne wiertło prowadzące, więc żaden materiał nie jest nam groźny. To jeszcze nie wszystko. Otwornica ta posiada certyfikat T I V, który jest gwarancją jakości i bezpieczeństwa. Dodatkowo zakres średnic od dwudziestu do stu pięćdziesięciu dwóch milimetrów jest dodatkowym atutem. Głębokość wiercenia w tej otwornicy to aż czterdzieści milimetrów, co stawia tą koronę bardzo wysoko w rankingu otwornic. Jeżeli zamiast otwornic pełnych używasz takich, które występują w zestawie bądź mają wymienną koronę, również znajdziesz się w naszej ofercie. I tak jak te poprzednie posiadają certyfikat T I V oraz głębokość cięcia czterdzieści milimetrów. Zakres średnic to od dwudziestu do sześćdziesięciu ośmiu milimetrów. No dobra, ale po co Ci dwie takie same otwornice, prawda? Otóż jest jeszcze między nimi różnica. Różnią się troszeczkę inną geometrią zęba. I tak czerwona to jest sześćdziesiąt procent drewno, czterdzieści procent metal. W przypadku tej korony jest dokładnie na odwrót. Jeżeli masz jakieś pytania, zachęcam do zadawania pod filmem. Dodatkowo wrzucam także link do YouTube'a, w którym możecie zobaczyć, jak firma wolfcraft testuje otwornicę. Pozdrawiam i zachęcam do oglądania. Cześć!